Siemanko. Witam Was po raz kolejny na swoim kanale. No i co, standardowo dzisiaj wykopki. Żeby Was te okulary przeciwsłoneczne nie zmyliły. Wcale nie jest tak ładnie, pięknie i gorąco, że tak powiem, <laughs> piździ nawet, kurde, czas na zimową kurtkę. A to na dowód tego, co mówiłem, że wcale tak nie jest kolorowo. <laughs> Leje, cholera. Mam nadzieję, że to tylko przelotne, kurde, bo nie zapowiadali deszczu na dzisiaj. No nic, najwyżej będę wracał. Kurde, już kurtka zimowa przyodziana. Jechałem, już lało, przestało lać, znowu lało, znowu przestało lać. Zajechałem na miejsce, ledwo się ubrałem w kurtkę. No i znowu leje. Muszę to chwilę przeczekać, ale nie wiem, jak to długo będzie padać, bo tu z tej strony, kurde, tak szaro nie fajnie wygląda. Co? Hałda jak stała, tak stoi. Nie wiem, tak, widzę takie mniejsze kupy. Jeszcze coś dorzucili na pewno. Jeszcze coś tam na pewno dorzucili. No ale nic, najważniejsze, że ten kawałek, co ostatnio chodziliśmy za nią, nie jest tam przeorany jeszcze. Także będzie jak chodzić, bo tutaj no to jest tak dość głęboka orka, może nie głęboka, ale no takie muldy są duże i ciężko się chodzi. Dobra, czekam, aż przestanie padać. Może się napiję jeszcze ciepłej herbatki w aucie. O, fajnie, na coś się hałda przydała, bo wystartowałem z samochodu i znowu zaczęło lać. A tak przynajmniej jestem trochę od wiatru i od deszczu też osłonięty. Dziwicie się od deszczu, przecież nade mną nic nie ma, ale tak wieje, że zacina z bokiem, no a ta hałda jednak trochę osłania. Dobra, startuję tu spod tej hałdy. Już trochę się przejaśniać zaczyna. Przynajmniej z tamtej strony, z której wieje. Ale jest błotko. To, co dziki lubią najbardziej, kurde. Włączam się, bo sygnał 88, 87.
Ciekawe, czy będzie to jakiś kolorek. Tak jest. Jest duży kawał pierścienia wiodącego. Ale też tak coś przebąkiwało w żelazo. Także nie byłem pewien. O, ładnie słońce wyszło. Aż od razu się lepiej chodzi. No start nie był zbyt przyjemny, ale mam nadzieję, że ta pogoda się w miarę utrzyma. Jeszcze ze 2-3 godziny to trochę jakoś w ludzkich warunkach pochodzę. Kurde, ale się zasapałem. Uff, dajcie chwilę. Sygnał 83, praktycznie bez zmian. Przed wykopaniem, po wykopaniu. O, chyba jest monetka. Kurde, byłem przekonany, że kolejny pierścień wiodący będzie. Powiem wam, że było to dość głęboko. No takie dobre 25 cm. Może nawet więcej. Kurde, ale się zdyszałem. No tak się klei ta ziemia. Trzeba się namachać. Słońce wyszło, zrobiło się ciepło. Ja w tej kurtce poubierany. Masakra. Dajcie chwilę, przemyję i wam pokażę, co to wyszło. Sam zresztą jestem ciekaw. Przemyłem to trochę, ale nic tu nie widzę. Tu jakby się chciało coś rysować. Ale jest zajechaniec. Tu druga strona w ogóle nic nie widzę. Może jakoś w domu przeczyszczę, może coś z tego wyjdzie. No tu ewidentnie jakby coś chciało być, ale nie mam pojęcia, nie mam pomysłu, co by to mogło być. Za mało widoczne. Słuchajcie, no nawet kroku nie zrobiłem, bo tutaj z tego dołka miałem tą monetkę pierwszego fanta dzisiejszego. A tu słuchajcie, jest kolejny sygnalik 70, 71. Kopiemy to na żywo, zobaczymy. Może coś ciekawszego się trafi. Gdzieś tu bardziej. Kurde, przekichane, no klei się ta ziemia strasznie do łopaty. Gdzieś tu w tej bryłce. Dobra, coś jest małe, okrągłe. Jakiś okrągły maluszek. Kurde, jest kolejna chyba fibulka z tych małych. <laughs> Hahaha, kurde, drugi fant i jest chyba kolejna fibulka. Tak mi się wydaje, bo widzę tutaj te zaczepy sterczą z drugiej strony. No niestety to jest tak zaklejone, że bez wody to się nie obędzie, ale chyba jest. I to kurde kolejna malutka.
Ale jest inna, bo tamta widziałem takie miała cztery takie kółeczka w krzyż ułożone, a ta tak jakby miała tutaj kółeczko na środku. Ale kurde, sypie małymi fibulkami. Zobaczcie, jest taka. Nie wiem, czy to widzicie. Zaraz zrobię wam zbliżenie, tylko jeszcze troszeczkę przemyję. Najgorzej, że mi się woda kończy, ale to jest taki rów. Idę chyba z rowu nabiorę, bo o ile to fibulka, no ale tak mi się zdaje, bo tu chyba jest ten taki zadziorek, ta pochewka tak zwana, a tu powinna być z drugiej strony igła. Jest super. Jest super, jest super, więc o co ci chodzi? <laughs> Patrzcie, jak to się prezentuje. Ta strona taka, takie kółko na środku. Druga strona ewidentnie była to fibulka. Maluśka fibuleczka. Zobaczcie, mniejsza od paznokcia. Super. Teraz taki inny trochę sygnał, 62, 63, jeszcze takiego dzisiaj nie było. Dość mocny. Ale tak zerkam tam za tą hałdę, bo widziałem, że drogą jechał ciągnik z przyczepą. Nie wiem, czy tam nie ma problemu z przejechaniem. O, puszka. Puszka, idę zerknę, kurde, żeby mi auta nie przetrącił. Nie. Dobra, widocznie gdzieś indziej pojechał. Myślałem, że jedzie tutaj, żeby dalej sypać na tą hałdę. Kolejny mocny sygnał i myślałem, że będzie znowu pierścień wiodący, a wpada taki ołowiany jakby stożek z dziurką w środku. Nie wiem, czy to jakiś obciążnik był, czy coś na zasadzie tego przęślika. Być może. Być może. Nie wiem, zabieram. Kolejny sygnał 52. Zobaczymy. Ale tak ze 2 metry wcześniej wykopałem kolejną monetkę. Jakie 5 centymów z dziurką. Stan taki bez szału, to nie nagrywałem. O kurde, myślałem, że coś lepszego, a to o, kawałek blaszki z puszki jakiejś. Trudno. Zakopać dziurę. Idziemy dalej.
No, sygnał taki na granicy 80-90. Pewnie głębszy będzie. Zobaczymy, co to może być, kurde. Ale na tej wysokiej skali to zazwyczaj te pierścienie wiodące biją. Kurde mol. Normalnie tak mi gorąco w tej kurtce, ale no nie idzie tego ściągnąć. No teraz nawet 95 do 99. Ciekawe, czy to żelazo jakieś nie będzie. Sprawdzimy pinpointera. Tu w głąb. Trzeba w głąb jeszcze kopać, dobra. No, ale jest przekichane z tą glebą. No i teraz zmieniło się na 86. No pewnie będzie pierścień wiodący. Czy nie? Tak czy nie? Tu coś gdzieś. Czyżbym to miał? A nie, kurde, jest srebro. Uhuhuhu, jakie ładne, duże. Ja pierdzielę. Ale jaja. A byłem przekonany, że to będzie, kurde, ten. Że to będzie pierścień wiodący. Jakie ładne, duże, ale wyślizgane. Dobra, nie trę. Naczerpałem już sobie wody z rowu, także zaraz to przemyjemy, ale jest srebro, kurde. Dość głęboko. No tu łaziliśmy wtedy za nią, ale no kurde, różnie to bywa, można gdzieś coś przeoczyć. Ania też wyciągnęło ładne, duże srebro, jeszcze przyznaję się, bez bicia jeszcze nie czyściłem. Także nie wiem, co to. O, jest, jest, jest. Jest srebro. Tak, to będzie ten lew stojący z tą taką tarczą do sprawdzenia, który to będzie jegomość. Nie powiem, no już jest to trochę wytarte. Widać tu tylko, może nie tylko, ale głównie tą tarczę. Zobaczcie, tak się prezentuje. Tutaj jest ta tarcza. Te tarcze są różnego typu. No i tu stoi lew, tu u góry ma miecz w ręce. No może po przeczyszczeniu będzie coś lepiej widać. A tu z tyłu To różne wersje były, ale powinien być taki krzyż burgundzki. Nie widzę teraz. To będzie 1700 któryś tam pewnie. No super, jest srebro. <laughs> Wow, ale się nie spodziewałem, no kurde, głęboka dziura. Takie dobre 25 cm. Byłem przekonany, że to będzie pierścień wiodący, a jednak kurde srebrna blaszka, srebrna krągłość. <laughs> Także jest kolejny wypad ze srebrem. Petardziunia. Zaczęło się znowu, ale chmurka taka malutka. Kurde, że z tego pada, to aż jestem w szoku. Moment i przejdzie, ale to nawet taki nie sam deszcz, tylko bardziej taki grad drobniutki, taka kasza. Patrzcie, no jest gradzik. Tu się pomyślałem, że się włączę. To jest ładny sygnał. 86. Ech, ale to chyba dlatego, że to coś na wierzchu leżało. O, ale jest monetka chyba. Kurde, ale dziwnie, to wszystko na te 86 bije dzisiaj. I te, jak one tam, pierścienie wiodące. I srebro też tak, no może nie 86, ale 80-90 wtedy pamiętam waliło. A teraz miedziana monetka. No i tak jak się spodziewałem, tutaj nawet woda z rowu nie pomogła. Nic tu nie widać kompletnie. Może gdzieś tam pod tym błotem coś jeszcze widoczne jest, ale wątpię. Przyszedłem sobie tutaj pod drogę, żeby zrobić małą przerwę na herbatkę. No i tak szukam jakiegoś miejsca fajnego, może jakiś murek, jakiś pieniek. Nic tu nie ma, ale przy okazji szukając natrafiłem na jakiś fajny sygnał. 34, 35. No i wyskoczyło takie kółeczko. I nie wiem jeszcze co to. Może guziczek. Tak, będzie guziczek. Guziczek arsenowy. Ale po cichu się łudziłem, że może jakieś sreberko, a to jednak arsenowy guziczek. Kurde, kawałek dalej Kolejny sygnał 86. No i jest, kurde, jest monetka. I co? Znowu będzie łysa blaszka. Nic tu nie widzę. Oczywiście przemyję. Przemyję, no ale tutaj raczej nic nie ma. Tam wyszła jedna monetka. Tu przed chwilą z tego dołeczka kolejna taka wygięta, ale też kompletnie nic nie widać. No i tu obok sygnał 84. Kopiemy, zobaczymy. Może tym razem wyjdzie jakaś czytelna. O ile to będzie monetka oczywiście. No ale widzę, że tu w tym rejonie coś zaczęło sypać. Być może mniej tędy chodziliśmy w poprzednich sezonach. Dobra, jest coś, ale nie brzmi to jak moneta. Kurde, a jednak. <laughs> A jednak i to jeszcze PRL-ium. Dobrze mówię? Tak jest. Alberto Tomba, kurde. Alberto Tombak. 20 franków. Gdzie tu data? Powiem szczerze, nawet nie wiem, gdzie tu szukać na tych monetkach daty. Nie wiem, czy one czasem na otoku nie miały tutaj, znaczy na rancie przypadkiem coś wybite. Chociaż wątpię, ale coś mi się kojarzy. To jakiś szlaczek jest, ale czy tam data była, to raczej chyba nie. A jest, dobra, jest tutaj pod spodem. 1982. Haha, kurde. No jest. 1982 rok. 80, 82, już myślałem, że 62. Najlepszy rocznik. Pozdrawiam wszystkich z 82 rocznika. Petarda. Jeden z ostatnich sygnałów. Pójdę już w kierunku tej hałdy i będę spadał do samochodu. No i teraz tutaj przed wykopaniem sygnał 67, po wykopaniu też 67. Co my tu mamy? Kółeczko takie, taka stara klamereczka.
A przed chwilą właśnie tak sobie myślałem, że ostatnim razem jak tutaj byliśmy za nią, to trochę klamerek nazbierałem, a dzisiaj tak słabo, chyba jedną część tylko klamerki miałem. No a teraz trafia się taka malutka, średniowieczna klamereczka. Już jestem tutaj koło tej hałdy. Praktycznie ostatnia prosta w kierunku samochodu. Co, po drodze miałem... Myślałem początkowo, że to tylko zwykły kawałek jakiegoś badziewia, ale tak zacząłem czyścić i wydaje mi się, że to kawałek fibulki wyszedł. Niecałe, tam jakaś połówka, może nawet nie wiem, 1/3. Ale tam gdzieś się zdobień jakiś dopatrzyłem, zobaczyłem, wrzuciłem do pojemniczka z wodą i zobaczymy na podsumowaniu. A teraz jeszcze jeden sygnał i tego, i mamy krągłość, guziczek wyszedł, widzę. Kurde, ale to jakiś taki fajniejszy, czekajcie. To chyba będzie coś Napoleonek jakiś. Tu widzę koszyczek z tyłu, ale ten przód taki, kurde, widzę już podejrzany. Trochę. Zaraz potraktujemy go wodą lekutko. Ale jest ładny, ale jest ładny. Jest armata, jest kotwica. Jest super. Jest super guziczek. Francuzik. Ale piękny strzał na sam koniec, kurde, mamy elegancki strzał. Czekajcie, jeszcze troszeczkę wody, to mu nie zaszkodzi. O, zobaczcie. Tutaj armata w tą stronę. Tu kotwica, tu jeszcze w drugą stronę coś musiało być. Nie wiem co. Druga strona, typowy koszyczek francuski, może jakaś marynarka wojenna Napoleona Bonaparte. <laughs> No i podsumowanie, co udało się dzisiaj znaleźć. Trochę tego wyszło. Niestety nie wziąłem tej swojej podkładki do podsumowań. No ale to nic. Co wyszło? Kulki. To jakieś takie jajko. Ten obciążnik albo co ja mówiłem? No. Kurde, wyleciało mi teraz z głowy. Nieważne. Jedna klamereczka. Tutaj tej nie widzieliście, to taki fragmencik.
Trochę wycieruchów. Z fajniejszych monetek, pomimo tego, że wycieruch, no to to srebro. Guziczki. Nie widzieliście tego, to jest chyba wierzchnia warstwa jakiegoś takiego cynowego guziczka. O, tutaj widać ładnie kwiatuszek. Druga strona taka dziura. Tutaj wyszedł taki też z wzorkiem takiego kwiatuszka. No i ten superancki, co już widzieliście na filmie. Dodatkowo dwie fibulki udało się znaleźć. Jedna ta okrągła. No i tu druga. Druga niestety stan zajechany, ale zobaczcie, tu zacząłem to czyścić. Ewidentnie są zdobienia. Zobaczcie, jak to wygląda. Zajazd totalny, no ale jest fibula, bankowo fibula. Okej, no i tak to się prezentuje. Możecie sobie jeszcze popatrzeć, co tu powychodziło. Ja jestem dzisiejszego dnia szczęśliwy, bo udało się znaleźć to, co zawsze chciałem znaleźć na tym polu, czyli fibulki. Dodatkowo wpadło ładne, duże srebro, aczkolwiek no trochę wytarte, ale jak wiadomo, srebro to srebro i zawsze cieszy. Co, pogoda można powiedzieć, że w 90% dopisała, bo generalnie nie padało. Było tam momenty, że zaczynało lać, ale to chwila, moment i się przejaśniało. Także wypad jak najbardziej udany, ja jestem zadowolony. Pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcjach, kto nie subskrybuje. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Nara!